Błądziłem z piętnaście minut. Google Mapy mnie wyprowadzały w, w zły kierunek. Ale trafiłem. Pierwsza zasada. Nie, jak się czyta jakieś tam czaty, nie czaty, grupy Facebooku, na Facebooku i tak dalej. Urbexowcy. Tutaj się wbijać, tu się wbijać, ochrona kamery. Kuźwa, ryj za przewodnika. Spytać się, uśmiechnąć, pogadać, wytłumaczyć i <laughs> bardzo miło pani powiedziała mi odwrotnie. Tutaj pani wyjdź z lewo, prawo i zaparkuj. Jesteśmy przy Pałacu Potockich. Ciekawe, gdzie się odnaleźć. Ale jest duży. Kici, kici z góry. Poszukamy. A teraz zaraz pójdziemy. Duży, bardzo duży park. Drzewa, bardzo stare, bardzo, no ładne. Co tu wziąć? Stawy. Marzena! Ale dach L G B T. Komin się sypie. Już mnie swędzi wszystko. Jakaś ścieżka tu jest. Heh. Idziesz? Dobra.
Cześć.
Co? No co to jest?
Co?
Co? A co to jest? Co pan
Kolega, cześć. Kamera.
Kamera?
Ta. Nagrywam.
Pan nagrywa.
Filmik.
No to przecież to, to, to jest, wie pan. To jest pałacyk Oleśni.
To jest kamera, żeby lepiej trzymać wygodnie, jak się chodzi po dziwnych rzeczach.
No.
No do tego latarka, żeby sobie oświetlać.
A,
Takie o. Szkoda, że nie można wejść do środka.
to, a to pan z Urbexu jest?
E, powiedzmy.
<laughs> Bo też tak.
Ja się bardziej historią interesuję i dziwnymi rzeczami niż urbexem, bo...
E, to, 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 to.
A ty stąd jesteś?
No to. Tu kiedyś był, wie pan, szkoła była na początku, to później Potocki jakiś tam później, później szkoła była, a później stan cywilny.
A, ładne. Szkoda, że nie można wejść. Ale tu to jeszcze przejdę. O kurde. Obywatele, ludu pracujący. Pałac zarośnięty. Dobra, ile do przodu. Dobra, dzięki! Idę do Marzeny. Marzena! O kurwa, ja pierdolę. Tubylcy. <laughs> Na pomoc. Ratunku. Idę do ciebie. Ała! Jezus, moje nogi. Jakiś koleś idzie, ale na komentarzach była uwaga, bo agresywni tubylcy.
Agresywnie?
No.
Coś ci tam powiedział coś takiego?
Nie, ej, a ten? Ten koleś się pytał, co mam w ręku. To to wygląda tak. Kamera, powiedzmy chwytak z latarką. Jedna ręka zawsze zajęta, żeby się ubezpieczać. I tak sobie chodzimy i nagrywamy. A co to jest? Ojo. Państwo Potoccy. Na szybkiego Marzena tam jest sama, jakiś koleś się tu kręci. Jest na bardzo szybkiego. Podłoga się trzęsie.
Kurwa. Dach się zaraz zawali. Tam już nie, tam za duże ryzyko. Patrz. O, coś. Sypie się dach. Podłoga na własną odpowiedzialność. Nie, dobra, okej. Thank you. Tam nie sięgnę, tam nie wchodzę. Nie ma, nie ma szans. Nie ma opcji. Nie jestem samobójcą. Dalej nie. Dalej nie. Dobra. Thank you. Piękny park. Stawek. Bardzo stare drzewa, bardzo ładne. Zarośnięte, ale bardzo ładne. Dobra, czas iść.